Nie wolno się bać. Strach zabija duszę. Strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie. Stawię mu czoło. Niech przejdzie po mnie i przeze mnie, a kiedy przejdzie, odwrócę oko swej jaźni na jego drogę. Którędy przeszedł strach, tam nie ma nic. Jestem tylko ja. Zielona planeta, raj rzeźbiarzy, źródło pozyskiwania mgłodrzewa, drewna, które wprawni artyści są w stanie kształtować jedynie siłą ludzkiego umysłu. Drewno elakowe, służące do wyrobu narkotyku pozbawiającego użytkowników odruchu samozachowania. Semuta, silnie uzależniający narkotyk. Serum prawdy verite. Sok Safo. To wszystko w posiadaniu domu Ekas na planecie o tej samej nazwie. Jednym z lenników domu Ekas jest dom Hirado. Zapytacie, kto to taki, bo przecież nigdy o nim nie słyszeliście. To dobrze. Rodzina Hirado jest specjalistą w Kanli. Kanli jest honorowym pojedynkiem domów, mającym na celu zadośćuczynienie urazom i oszczędzenie osób postronnych. Zasady Kanli przypominają pojedynki ze Starej Ziemi. Rozciągają się jednak w swym akcie na wszystkie dzieci głównej linii rodu. Kanli trwa od formalnego jej ogłoszenia po śmierć ostatniego dziedzica rodu lub zawarcie pokoju. Wielka Konwencja precyzyjnie reguluje ich zasady. Złamanie tych zasad to złamanie konwencji, to przeciwstawienie się imperatorowi, gildii przewoźników oraz wielkim rodom Landsraadu. Kanli pozwala używać tylko wybranych trucizn, narzędzi, metod. Ród Hirado jest specjalistą w tej rygorystycznej grze. Za odpowiednią kwotę jest w stanie wesprzeć dom swoimi asasynami, dostarczyć najlepsze trucizny czy pułapki, dokonać ataku na wyznaczony cel, bo Kanli pozwala używać asasynów innego domu niż swój. Określa jak, a nie kto.
Dom Hirado ma swoją warownię w centrum tropikalnego lasu. Twierdza, zwana Tlaxcala, skrywa sekrety treningu asasynów oraz wytwarzania najbardziej zabójczych trucizn Imperium. Tlax, potocznie nazywany przez jego mieszkańców, zamieszkiwany jest głównie przez zbrojne ramię Hirado, elitarną gwardię żołnierzy domu, jej głowę, rodzinę Hirado i bardzo wąskie gremium doradców. Jedyne miasto, które zaopatruje Tlax w kontakty ze światem, to Xolotl, kilkutysięczna społeczność rozsiana na przestrzeni ezackiej dżungli. Dla domu Ekas Hirado jako lennik jest wartościowym zasobem. W stolicy planety Tenochtitlan Hirado zbudowali teatr myśli, w którym prosperuje drugi interes domu – sztuka. Głową domu jest Pedro Hirado. Jego żona, Hina Yasu Hirado, dała mu trójkę dzieci. Każde z nich zostało pobłogosławione innym darem. Najstarszy Esteban szkoli się w fechtunku i sztuce wojny. Drugie dziecko Vera pod okiem Bene Gesserit nabrała siły i wdzięku. Najmłodszy Mateo przechodzi szkolenie mentata. Pedro nie wybrał jeszcze, które z nich stanie się jego następcą. Ten wybór jest jeszcze przed nami. Dom nie jest wielki, ale bardzo szybko wsławił się jako silny i dobrze zarządzany. Jego głos jest słyszany w Landsraadzie, a postać Pedro Hirado zyskuje na prestiżu i uznaniu innych władców. Wielkie zasługi ma w tym Beatrix Hirado, doradca domu, która przez ostatnie siedemdziesiąt lat czynnie wykazywała się w każdym kan, jakie dom wspierał. Potęga i siła, a może informacja i wiedza. Za obiema stoi Tenoch Katal, mistrz szpiegów, książę asasynów. Elitarna gwardia Hirado, szkolona przez Ishel Doros, mistrzyni miecza, która od lat nie ma sobie równej na planecie, a kto wie, czy nie w tym sektorze galaktyki.
Zespół naukowców pod dowództwem Valerii Hirado zajmuje się najnowszymi odkryciami trucizn, lekarstw. Ostatnio eksperymentują z użyciem melanżu. Ricardo Hirado, kanclerz, zajmuje się wszystkim tym, czym Pedro Hirado nie jest w stanie. Kontakty z E K S, z ludźmi, zbieranie podatków. Wszystkie te administracyjne drobiazgi są w jego rękach. Pascal Hirado, emisariusz, jest tym, który reprezentuje dom na dworze, Landsradzie i na spotkaniach u sąsiadów. Martel Hirado, niezwykle młody, inteligentny, wie, jak efektywnie zarządzać skarbem i szybko rosnącym portfelem domu Hirado. Ostatnim, mało znanym, z rzadka wspominanym, ale nie najsłabszym ogniwem jest Alvar Hirado. Alvar jest bliźniakiem Pedra, choć nie wyglądają tak samo, urodzili się tego samego dnia, choć mają tego samego ojca i matkę, stoją na przeciwległych stronach tej równoważni. Alvar jest lekarzem domu. Pedro jest jego władcą. I o ile Pedro można by nazwać ojcem tego domu, o tyle Alvar jest jego matką. Zna każde dziecko, każdego starca, każdą ciężarną kobietę, każdego wojownika. Każdy, kto kiedykolwiek potrzebuje porady medycznej, Alvar znajdzie dla niego czas. W tak małej wspólnocie nie ma miejsca na zdradę, nie ma miejsca na podstęp. A z drugiej strony tylko o tym się mówi i tylko o tym się myśli. O motywacjach domu, o jego motcie, konflikcie z domem Destrym, o tym, czego tak naprawdę dom Hirado chce od imperatora i Landsratu. Jeszcze porozmawiamy.